Idą dwie zakonnice, siostra matematyka i siostra logika. Siostra M mówi.
Widzisz tego mężczyznę, który idzie za nami od dłuższego czasu?
Tak.
Za dwie minuty nas dogoni.
Zgodnie z prawami logiki musimy się rozdzielić, a wtedy pójdzie tylko za jedną z nas. Spotkamy się w zakonie.
Do zakonu przychodzi pierwsza siostra M, parę min później siostra L. Siostra M pyta się.
O Boże, o Boże, i co się stało?
Zgodnie z prawami logiki mężczyzna mógł pójść tylko za jedną z nas i wybrał mnie.
I co, i co?
Zgodnie z prawami logiki, gdy przyspieszyłam, on również to zrobił.
I co dalej?
Zgodnie z prawami logiki zaczęłam biec, a on zrobił to samo.
O Boże, i co?
Zatrzymałam się i on zgodnie z prawami logiki zrobił to samo.
O Boże, o Boże, i co?
Podciągnęłam do góry sutannę, a on zgodnie z prawami logiki zdjął spodnie.
O Boże, o Boże, i co?
Zgodnie z prawami logiki, zakonnica z zadartą suknią biegnie szybciej niż mężczyzna z opuszczonymi spodniami.
Siostra przełożona, udając się na poranne modlitwy, minęła po drodze dwie młode zakonnice, które właśnie z porannych modlitw wracały. Mijając, pozdrowiła je.
Dzień dobry, dziewczęta, niech Bóg będzie z wami.
Dzień dobry, siostro przełożona. Bóg z tobą.
Kiedy młódki oddalały się, siostra przełożona usłyszała, jak jedna z nich mówi.
Chyba wstała ze złej strony łóżka.
Zaskoczyło to siostrę przełożoną, ale zdecydowała się nie zgłębiać tematu, poszła dalej. Idąc korytarzem, spotkała dwie siostry, które nauczały już w klasztorze od kilku lat. Po wymianie powitań siostra przełożona znowu odchodząc usłyszała, jak jedna mówi do drugiej.
Siostra przełożona chyba wstała dziś nie z tej strony łóżka.
Zmieszana siostra przełożona zaczęła się zastanawiać, czy może mówiła opryskliwie, albo jej spojrzenie było nie takie, jak powinno. Rozmyślając tak, podążała do kaplicy. Wtedy na schodach ujrzała siostrę Marię, lekko przygłuchą, najstarszą zakonnicę w klasztorze. Siostra Maria pomalutku, schodek po schodku wchodziła na górę. Siostra przełożona miała dużo czasu, aby uśmiechnąć się i wyglądać na szczęśliwą podczas pozdrawiania siostry Marii.
Siostro Mario, cieszę się, że cię widzę w ten piękny poranek. Będę się modliła do Boga, abyś miała dziś piękny dzień.
Witam cię, siostro przełożona, i dziękuję. Widzę, że wstałaś dziś ze złej strony łóżka.
To stwierdzenie powaliło siostrę przełożoną na kolana.
Siostro Mario, co ja takiego zrobiłam? Staram się być miła, a już trzeci raz dzisiaj słyszę, że wstałam nie tą stroną łóżka.
Siostra Maria zatrzymała się, spojrzała siostrze przełożonej w oczy i rzekła.
Och, nie bierz tego do siebie, po prostu włożyłaś pantofle ojca Michała.
Siostra Małgorzata przez pomyłkę trafiła do piekła. Przerażona dzwoni do świętego Piotra i mówi.
Tu siostra Małgorzata, popełniono straszny błąd.
Wyjaśniła całą sytuację i uzyskała obietnicę, że pomyłka szybko zostanie naprawiona. Niestety, święty Piotr w natłoku obowiązków najwyraźniej o niej zapomniał. Następnego dnia siostra Małgorzata znów dzwoni.
Proszę, zabierzcie mnie stąd natychmiast. Na dzisiejszy wieczór zaplanowana jest orgia, obecność obowiązkowa.
Święty Piotr przejął się losem siostry Małgorzaty i obiecał jak najszybciej sprawę załatwić. Niestety, zapomniał i tym razem. Przypomniał sobie dopiero nazajutrz, gdy usłyszał dzwonek telefonu. Z drżącym sercem podnosi słuchawkę i słyszy.
Cześć Piotrek, tu Gosia, nie zawracaj sobie mną już głowy.
Zakonnica w barze.
Setę czystej poproszę.
Barman tak popatrzył, ale nic, nalał. Po chwili zakonnica zamawia ponownie.
Setę czystej poproszę.
Barman zdziwiony, co to druga seta, ale nic, nalał. Po chwili zakonnica mówi.
Setę, jeszcze jedną.
Na to barman nie wytrzymał i mówi.
Ależ siostro, czy to wypada?
Na co zakonnica mu odpowiada.
Ja to wszystko z miłosierdzia ludzkiego, bo nasza matka przełożona klasztoru ma od dwóch tygodni zatwardzenie, a jak mnie w takim stanie zobaczy, to się chyba wreszcie zesra.
Przychodzi zakonnica do spowiedzi i mówi.
Proszę księdza, popełniłam bardzo ciężki grzech.
To niech siostra powie.
Ale się bardzo wstydzę.
No niech siostra powie.
No bo latałam nago po parku.
Piekło, moja droga, piekło.
No piekło, piekło, bo dupą wpadłam w pokrzywy.
Ksiądz i siostra zakonna wracają z konwencji, kiedy nagle nawala im samochód. Ponieważ awaria jest poważna, zdani oni są na nocowanie w przydrożnym hotelu. Jedyny hotel w okolicy ma wolny tylko jeden pokój, więc powstaje mały problem.
Siostro, wydaje mi się, że w obecnym przypadku pan nie będzie miał nam za złe, jeśli spędzimy noc w tym samym pokoju. Ja prześpię się na podłodze, siostra weźmie łóżko.
Myślę, że to będzie w porządku.
Więc jak ustalili, tak i zrobili. Po dziesięciu minutach siostra mówi.
Ojcze, jest mi strasznie zimno.
Dobrze, podam siostrze koc z szafy.
Dziesięć minut później siostra znowu mówi.
Ojcze, nadal mi strasznie zimno.
No dobrze, podam siostrze następny koc.
Po kolejnych dziesięciu minutach siostra mówi.
Ojcze, nadal mi strasznie zimno. Nie sądzę, aby w tym wypadku pan miał nam za złe, abyśmy zachowali się jak mąż i żona w tą jedyną noc.
Masz rację. Wstawaj i sama weź sobie ten cholerny koc.
W zakonie siostra przełożona zbiera wszystkie zakonnice i mówi:
Wczoraj stało się coś strasznego. Na naszym terenie znaleziono prezerwatywę.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale to jeszcze nie wszystko. Ta prezerwatywa była zużyta.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale teraz najgorsze, ta prezerwatywa była pęknięta.
Wszystkie.
Hi, hi, hi.
A jedna na to
O mój Boże!
ksiądz na mszy zbiera datki. Podchodzi do kobiety, a ta szuka drobnych pieniędzy. Ksiądz, widząc same stuzłotowe banknoty w jej portfelu, mówi.
Mogą być te stuzłotowe.
To na fryzjera.
Ale Maryja nie chodziła do fryzjera.
A Jezus nie jeździł Mercedesem.
Wchodzi pijak na dworzec autobusowy, szuka wolnego miejsca, ale nie ma dużego wyboru, więc siada obok księdza. Ksiądz niezadowolony, bo pijak wonie alkoholem, z jednej kieszeni wystaje mu butelka, z drugiej papierosy. Pijak wyjmuje gazetę i czyta. Po chwili zwraca się do księdza z pytaniem.
Może mi ksiądz powiedzieć, co powoduje artretyzm?
Ksiądz pomyślał.
No, teraz mu palnę kazanie.
I zaczyna.
Jeżeli nadużywasz alkoholu, papierosów, prowadzisz życie niemoralne, cudzołożysz, kradniesz, nie szanujesz wartości, to Bóg zsyła artretyzm.
Pijak pokiwał ze zdziwieniem głową, zakrył się gazetą i czyta dalej. Po chwili księdzu głupio się zrobiło, że tak z góry potraktował bliźniego, zaczyna w pojednawczym tonie.
Przepraszam, wiem, że tak nie powinienem, a jak długo pan ma ten artretyzm?
Kto? Ja? Ja nie mam, właśnie czytam, że papież ma.
Tonie okręt. Przerażeni pasażerowie proszą księdza, aby odprawił mszę.
Nie, moje dzieci, już nie zdążę.
Księże, to chociaż tę najważniejszą część.
No, chyba że tak.
Zgodził się ksiądz, po czym zdjął kapelusz i rozpoczął zbieranie ofiary.